Emelianenko Aleksander VS Paweł Nastula。
A teraz zapraszamy Państwa na pojedynek, na który czekają wszyscy miłośnicy MMA w Polsce. Walka Pawła Nastuli z Aleksandrem Emelianenko. Dźwięki muzyki Chopina, a więc pierwszy do ringu będzie wchodził Paweł Nastula. Teraz ta muzyka przechodzi w motyw z filmu Gladiator.
In the blue corner, from Poland, Paweł Nastula.
You look up the word judo in the dictionary, don't be surprised if you see this guy's picture as the definition.
Nazwiska polskiego judoki jeszcze Japończycy się dokładnie nie nauczyli, ale i tak mamy duży postęp. Podczas poprzedniej gali, która odbyła się 26 czerwca, przedstawiano Polaka jako człowieka from Holland, a nie Poland.
96 Olympic gold medalist in Atlanta, 95 and 97 world judo champion, winner of a record 312 judo matches in a row over 1,220 days.
A teraz już widzimy, że przynajmniej przynależność narodowa jest podana prawidłowo.
You talk about a monumental feat, Frank.
Po lewej stronie widzą Państwo Roberta Jocza, po prawej stronie Krzysztofa Kosedowskiego.
Absolutely amazing. This guy is an incredible cardio machine. Obviously, his judo is part of none, but we got to see if he's going to be able to add a little bit of stand-up to that as well tonight.
To są sekundanci Pawła Nastuli w tym pojedynku.
Recognized as one of the top 50 judokas in the world, Paweł Nastula, who really impressed a lot of people in his Pride debut as he took on Antonio Rodrigo Nogueira at Critical Countdown 2005.
Na judodze logo Takada Dojo. Paweł Nastula współpracuje razem, reprezentuje Takada Dojo właśnie w organizacji Pride.
Mistrz olimpijski z Atlanty, człowiek, który dla Japończyków jest legendą, który przez wiele, wiele lat nie przegrywał żadnej
He was stopped late in the first round with strikes, but a pretty decent showing for his first appearance in Pride Fighting Championships.
Not bad at all.
walki w judo, który wygrał tradycyjny turniej Jigoro Kano Cup w Tokio, co doskonale pamiętają Japończycy, dlatego Nastula cieszy się w tym kraju ogromnym
Really aggressive, did a great job. Just basically, as I said earlier, just got beat in the stand-up game a little bit. That was part of the problem that added up to later in the end of the fight.
His boxing coach, Krzysztof Kosedowski, who had 287 fights, including 256 wins, says that Nastula has a good left straight,
szacunkiem i wielką popularnością. Miałeś, Łukasz, okazję przygotowywać w pewien sposób Pawła Nastulę do tego pojedynku.
Znaczy nie tyle przygotowywać, była okazja wspólnych treningów, zresztą cały czas trenujemy razem w takim <laughs> naszym małym warszawskim teamie.
right hook, and right cross. He's going to hope that they will not fail him tonight as he takes on one of the top heavyweights in the world, and Alexander Emelianenko.
Także ja czerpię dużo korzyści z walki z takim człowiekiem, z takim zawodnikiem jak Paweł Nastula. A myślę, że jeżeli mogę coś pokazać Pawłowi, jeżeli chodzi o kopnięcia i walkę w stójce, to cieszę się z tego, jeżeli cokolwiek może się mu przydać właśnie w walkach organizacji Pride.
A za chwilę zobaczymy w ringu jego rywala. To Aleksander Emelianenko, młodszy brat absolutnego mistrza świata wagi ciężkiej Fiodora.
In the red corner, from Russia, Emelianenko Alexander.
Do not adjust your screens, Mr.
Trzeba mieć dużo R w imieniu, nazwisku i nazwie kraju, żeby efektownie zaprezentować się w Japonii, jak Państwo słyszeli przed chwilą.
Trigg. That is indeed Alexander Emelianenko, who continues to sculpt his body. And what a force he is becoming in mixed martial arts. Of course, the younger brother of the Pride World Heavyweight Champion, Fyodor Emelianenko.
Zawodnik, który nie miał najtrudniejszych rywali, ale trzeba przyznać, że radził sobie z nimi bez większych problemów.
But he continues to improve his conditioning every time we see him here in Pride.
Jedynym z najwyższej półki, z którym się zmierzył, był Mirko Krokop Filipowicz, jednak Chorwat szybciutko i zdecydowanie wygrał po kopnięciu okrężnym na głowę.
Alexander got a new haircut. Alexander looked as if he lost a bunch of weight, but he really hadn't.
Aleksander zawsze rusza na swoich rywali, bardzo zdecydowanie zasypuje ich gradem ciosów, a ostatnie jego trzy pojedynki trwały zaledwie 54 sekundy.
He'd only lost about 3 or 4 pounds since the last time I saw him weigh in. He is incredibly sculpted. He has been working so hard to become basically mirror his brother as one of the best heavyweights in the entire world.
My, Łukasz, mieliśmy okazję transmitować walkę Aleksandra Emelianenki
We're going to see a great, great action here tonight.
Wants to finish the fight very quickly.
podczas gali Bushido, która odbyła się w Holandii.
In fact, he knows all about quick finishes. It took him 14 seconds to KO Brazil's Ricardo Moret at Bushido 6.
Wówczas jego rywalem był sparring partner Petera Aertsa, René Rose. No i trzeba przyznać, że ta walka długo nie trwała, ale wydaje mi się, że Holender bardziej przestraszył się Emelianenki, niż decydował się podjąć z nim walkę.
He demolished England's James Thompson, knocking him out in only 11 seconds at Pride 28. So Alexander Emelianenko, it's going to be judo versus Sambo.
No, <laughs> nazwisko Emelianenko w świecie MMA naprawdę jest darzone wielkim respektem.
Even though Emelianenko has judo in his background as well.
Walczyć naprzeciwko, czy to jest Fedor, czy Aleksander, to jest naprawdę duże wyzwanie.
And you know, when it comes to mixed martial arts in the modern era, it's all about conditioning now.
Też również Aleksander Emelianenko, olbrzymie postępy, bardzo szybko się rozwija.
And as we mentioned, the proof is in the picture, my friend.
No i myślę, że z walki na walkę może być kolejnym kandydatem do walki, ale teraz o co?
Alexander Emelianenko, who you said, put it best, didn't lose a lot of weight, but it's how he's now distributed his
Z bratem o tytuł mistrza?
No powiedział Aleksander, że jeżeli dojdzie do takiej walki, to oczywiście
weight that is absolutely phenomenal.
It's almost becoming scary how he trains.
on jest gotów przyjąć takie wyzwanie i taki wielki pojedynek.
Every time you see him, he's a little bit better, a little bit stronger.
Ja uważam z drugiej strony, że taka walka nie miałaby absolutnie sensu.
It's almost becoming scary how much better looking he gets every time as far as his physicality.
Niech walczą. Człowiek kopuła, tak ochrzcił Aleksandra
It's just going to be incredible tonight to get to see this guy fight in action again.
His training regimen includes weightlifting, running, boxing, kickboxing, taking advantage of the picturesque mountains in his native Russia, doing a lot of high-altitude training.
Emelianenkę jeden z naszych współpracowników. Dziękujemy Jackowi Gmochowi polskiego MMA, czyli Detonatowi, a to Paweł Nastula.
You talk about physical specimens, Paweł Nastula is no pushover.
Ciężkie wyzwanie przed Polakiem. Aleksander jest zdecydowanie wyższy, jest młodszy, jest cięższy.
This one could be a tremendous fight.
Nastula waży 107 kg, Emelianenko około 115.
No długo, długo czekaliśmy w Polsce na informację, z kim Paweł Nastula będzie zmierzył się podczas gali noworocznej.
Mówiono o Holmanie, mówiono także o Krokopie.
Okazało się,
Było wiele nazwisk, także Fabrizio Werdum był brany pod uwagę.
Paweł Nastula is 35, 6 feet tall, 231 pounds. He's 0-1 in Pride.
W pierwszej walce, którą transmitowaliśmy dla Państwa na antenie Polsatu Sport i na antenie Polsatu, Paweł Nastula zmierzył się z Antonio Nogueirą, przegrał tamtą walkę, a tu siła by mówić o tych tatuażach, jakie widzimy na ciele Aleksandra Emelianenki.
Alexander Emelianenko is 24, 6'5", 253 pounds, 4-1 in Pride Fighting Championships. And you can see that Emelianenko, already a lot of artwork on his body, and it appears that he's added even more to the ominous presence that is Alexander Emelianenko.
Dużo zawodników ma różnego rodzaju tatuaże. To są chińskie ideogramy nawiązujące do spraw rytualnych. Na ciele Wanderleja Silwy widzieliśmy tatuaże, które podkreślają jego religijność. Natomiast tatuaże Emelianenki są to tatuaże więzienne.
I'm a little scared for me sitting over here because he's got two new tattoos on his kneecaps, which means he's definitely going to be throwing punches
Tam jest taka kopuła, ilość kopuł, które mówią o tym, ile lat spędził w więzieniu. Podobno był to napad z bronią w ręku, a my zastanawiamy się, po co w tym napadzie Aleksandrowi potrzebna była broń.
Nastula fighting without the gi. And this fight is underway as the two touch Gloves.
Paweł Nastula.
No i rozpoczynamy.
Sportsmanship has been taken care of. It's now time to do business Pride Fighting Championship style.
Skoncentrowany Paweł Nastula, nisko na nogach, wysoko, wysoko lewa ręka przy brodzie. Aleksander bardzo dobrze przygotowany boksersko, także myślę, że szansą tutaj Pawła jest prowadzić walkę do parteru. A tam po prostu jest mistrzem.
Emelianenko, much quicker and
I od razu
Świetne skrócenie dystansu w wykonaniu Pawła Nastuli.
agile. They now hook up.
trafił sierpem, ale Emelianenko również trafił prawą.
Great patience, great patience.
Nastula powiedział, że nie będzie wdawał się w wymiany bokserskie, ale gdyby trafił jakimś sierpem, kiedy rozmawiałem z nim przed tą walką, to dlaczego nie?
Moves very quickly for a man 6'5", 253 pounds.
Good foot motion, cutting off the ring.
Mocny, mocny prawy w wykonaniu Emelianenki.
So, it's making it very hard for Nastula to get any space.
Nie widać tutaj pracy Krzysztofa Kosedowskiego. Nastula schodzi przede wszystkim w prawą stronę, unikając tego prawego sierpa, a teraz
Nastula, though, not shy to engage as now they go into the clinch.
Świetne.
Nastula pulls him into the open guard.
wciąga Emelianenkę do gardy.
And again, with a tremendous reach advantage is Emelianenko, but give Nastula credit, give him his props.
Świetny unik przed prawym prostym Aleksandra Emelianenki. Wciągnięcie przeciwnika do gardy.
Not backing down from the Russian nightmare, Alexander
Stracił gardę, teraz pół
Jedna noga
Emelianenko.
garda, tak, jedna noga trzymana.
tylko Aleksandra uwięziona między nogami Pawła Nastuli.
Good look at getting the half guard right away, Emelianenko did. He jumped right into it, started to pass, and now he's going to start landing a couple blows in here.
Przykleja się, stara się wciągnąć, starał się przez chwilę zepchnąć prawą nogę rywala, wciągnąć z powrotem do gardy, musi uważać.
But he's improving his game so much on top.
Jest dużo ciosów prawą ręką Emelianenki, ale te ciosy nie mają takiej siły, ale z drugiej strony nie powinien pozwalać na to, aby dać się trafiać.
It's interesting to see what area he's improving in when he's here. Obviously, now he's trying to increase his punch passing a little bit.
Emelianenko, a two-time Russian Sambo champion, something that Nastula has to be aware of.
Bardzo ładnie Paweł Nastula przytrzymuje głowę swojego rywala, nie pozwala, aby ten zyskał troszeczkę dystansu, skąd mógłby zadawać mocne uderzenia.
At any moment, can attack the legs, although right
Bardzo blisko.
Mówię, że Paweł jest piekielnie silny.
now just looking to pass the guard.
Jest, no to jest... <laughs> Nie mówię tylko o samej wadze, bo 106, 107 kg Paweł Nastuli naprawdę robi wrażenie.
Now just peppering Nastula's head with those short right punches.
Niesamowita siła fizyczna, poparta świetną, wspaniałą techniką. No i w walce w parterze to jest po prostu mieszanka wybuchowa.
Once again, one of his classic positions where the man on the bottom is trying to hold so he doesn't get hit as much, when in reality he needs to push head and shoulders away and start to maneuver his hips a little bit.
Podkreślaliśmy to, że wielu zawodników polskiego MMA pomagało Pawłowi Nastuli w przygotowaniu się do tego pojedynku, że on jest do tej walki przygotowany lepiej niż do tej rywalizacji z Nogueirą.
You know, we sing the praises of Pavel Nastula's judo efforts, and certainly we should do just that.
Przede wszystkim zmieniła się mentalność Pawła Nastuli i sposób i metodyka treningu. Jest to trening już ściśle ukierunkowany pod formułę MMA.
Let's not forget Emelianenko trained in judo for 10 years and is a black belt.
No i widzimy. Cały czas nie ma, powiedzmy, nie ma niepotrzebnych tutaj ruchów, niepotrzebnych akcji w wykonaniu Pawła Nastuli.
And again, a reminder, if you want to purchase Pride Fighting Championships merchandise, DVDs of all the great events of Pride's past, learn more about upcoming events,
Teraz skutecznie tylko wyłączyć całkowicie ręce Emelianenki z gry i szukać, szukać, szukać sytuacji, w której mógłby Paweł Nastula zaatakować jakimś przetoczeniem, zmienić pozycję i dojść tego.
A teraz próbuje Aleksander
information on your favorite fighters, all you
Bardzo ładne.
wyciągnąć nogę, ale to Paweł w sytuacji lepszej, bo udało mu się znów wciągnąć rywala do gardy.
have to do, log on to pridefc.com, pridefc.com.
Dlaczego nie zapina nóg dopiero teraz?
To się pewnie czuje się <laughs> nawet z rozpiętymi nogami Paweł Nastula.
So a different game plan here for Alexander Emelianenko and Paweł Nastula, who has pulled him into his guard, but Emelianenko, who of course has ferocious knockout power, Frank.
Cały czas przytrzymywana głowa Aleksandra nisko. Bardzo krótki prawy, bity z dołu.
Yeah, just absolutely amazing power and speed.
Tutaj ciosy Emelianenki nie mają większej siły, także spokojnie Paweł Nastula czeka, czeka, aż rywal popełni błąd.
And good job on Nastula to get to the ground as quickly as possible. Of course, I'd like to see him try to do some sweeps, try to get some
Może zaatakować jakimś
Yes.
reversals in here.
chwytem, może spróbować przetoczenia.
And I think he's hoping that he's going to wear him down a little bit before he starts to start making his move.
I znów unika tych ciosów, teraz dystansował nogami.
But one could have questioned Emelianenko's conditioning when he made his MMA debut by recording a split decision victory over Assuerio Silva at Bushido 1.
Czy Emelianenko będzie zapraszał Pawła do stójki? Nie, jednak Paweł to sędzia przerwał tę walkę i w tej chwili Paweł wstaje i znów będziemy mieli walkę w stójce.
But you cannot question his conditioning any longer, as he has become a lean fighting machine.
Znów to będzie ta niebezpieczna sytuacja dla Nastuli, bo Emelianenko rzeczywiście słynie z tych ciosów.
Yeah, he really has. He's still so, so quick, moves so, so fast.
Macha tą prawą ręką, tak jakby sygnalizował, że za chwilę będzie
Just amazing to see how quick his feet are.
Now they're back on their feet and
jakieś potężne uderzenie. Uniknął Paweł.
Dobry unik.
testing The waters.
Bardzo dobry ring wykonany Pawła Nastuli. Skoncentrowany, ręce wysoko, wie, co chce zrobić.
An interesting stance and a looping left misses from Nastula as he's now being hunted and stalked by Emelianenko, but look at him now.
Ach, próba mocnego lewego zamachowego w wykonaniu Pawła Nastuli. Atak Emelianenki, bardzo ładne zejście za plecy Pawła Nastuli.
Body lock, and he gets the takedown.
Świetnie, obalenie. Paweł Nastula za plecami Aleksandra Emelianenki.
Great job, great work.
Bardzo dobra
Classic duck under from
Jest
sytuacja, wpięcie w nogi.
wrestling.
szansa, wpiął się już nogami.
And right into an armbar position.
Ach, wyszedł, popełnił troszeczkę malutki błąd, malutki, milimetry, milimetry to jest zadecydowały, gdzie
This could be interesting.
And Nastula now beginning to take it to Emelianenko.
Emelianenko zepchnął Pawła Nastulę. Niesamowita ciężka wymiana teraz.
Emelianenko missing with the left and
Bardzo
Ale ileż
right
ładnie
tych ciosów
strikes, and
sklinczował.
widzieliśmy, Emelianenko potrafił takimi ciosami posyłać swoich rywali na deski.
Nastula closing the gap again with over-under
Nastula tych ciosów uniknął w dalszym ciągu.
situation here. Greco-Roman.
Ta walka jest walką równorzędną.
It looked like he just made a decision. It's time to start being a little more aggressive, Nastula did, and he stepped in and did a great job.
Co zrobią teraz? Znów Paweł powinien dążyć do obalenia. Będzie zastawienie nogi, czy jakiś rzut?
Nice knee strike there by Emelianenko.
Unika kolana, więc lewa ręka powędrowała troszeczkę niżej.
Walka, walka, walka w klinczu. Świetne zajście za plecy w wykonaniu Pawła Nastuli.
Again, great job of getting behind.
Is able to shuck him now, gets the back mount, trying to put the
Po raz kolejny próba wpięcia nóg.
Jest.
Poprzednia akcja zakończyła się
hooks in.
Wpiął się nogami, a więc czy będzie szansa na
fiaskiem. Może teraz, może teraz.
Emelianenko in a position
duszenie?
Będzie pracował nad głową Aleksandra Emelianenki Paweł Nastula.
you're not used to seeing him here in Pride Fighting Championships.
Może uda zakończyć tę walkę przed czasem.
Nastula's a little bit high. If Emelianenko try to cycle out the back door, he's going to put Nastula right down on and change positions with him.
Ale za wysoko jest chyba troszeczkę. Emelianenko w tej chwili próbuje wyrwać się z tego potwornie mocnego
Hopefully Nastula can lock up either an armbar
Próbuje zrzucić
uścisku Nastuli.
or reverse triangle lock right here.
i chyba mu się uda po raz kolejny.
You know, for a relative newcomer to mixed martial arts, Paweł Nastula has looked very
Wychodzi. Odsunął nogę.
Ale
impressive. First
Oh, wow.
przytrzymuje rękę Aleksandra Emelianenki.
against Nogueira,
Wow.
Próba dźwigni na łokciowej.
now against Emelianenko.
If he
Czy wyciągnie tę rękę?
Ciągnij, ciągnij, Paweł!
is just one arm pushing that leg up.
Teraz przeszkadza sobie chyba troszeczkę nogą.
That's amazing.
Ta ręka jest uwięziona pod lewą nogą Nastuli.
And Nastula here along the ropes looking to try to secure the armbar.
Jeżeli wyciągnie, będzie balacha, będzie koniec walki.
Prawa ręka Emelianenki przytrzymuje lewą nogę Pawła Nastuli.
He's got a good shot at getting him here.
Nie pozwala, aby ta noga zapięła głowę przeciwnika.
Look at the flexibility on Emelianenko. Look at that flexibility
Teraz
Unbelievable.
Potężne ciosy kolanami
in your head.
6'5", and those kicks are finding their
trafiają w głowę Pawła
Ale nic sobie z tego
target, but
Nastuli.
Paweł nie robi.
Nastula not giving up.
Cały czas walczy o dźwignię. Jest szansa skończenia walki przed czasem.
Oh, arm free, but it's still not done yet.
Dźwignia na łokieć.
Still not done. Great job on countering.
And look at the power of Emelianenko's leg.
Cały czas, cały czas. Brakuje, brakuje, brakuje jednego szarpnięcia.
Is that leg strength able to break out of that
Ale chyba wyjdzie Emelianenko już w tej chwili. Zaatakował nogą, przytrzymał
Oh, my God.
submission attempt?
głowę Nastuli, wyszedł. Nie udało się,
Wow, you talk about brute
Przetrwał,
puszczona ręka.
strength on the part of Emelianenko, now just
przetrwał.
Trafił w tej chwili piętą w głowę Nastuli.
delivering those kicks.
Paweł rozpaczliwie próbuje dojść znów do
We've got ourselves a battle here.
Great job on both guys.
głowy i ląduje w gardzie Aleksandra Emelianenki.
That's absolutely amazing from that position for Alexander to be able to kick
Niewiele zabrakło. No.
Wspaniała
And the crowd
Paweł.
szansa dla Nastuli na wygranie tego pojedynku.
saluting both warriors, Frank, and a nice show of
Jak będzie dalej?
Dużo szczęścia, no i jednak doświadczenia po stronie Emelianenki teraz.
appreciation there. Great sequence between Emelianenko and Nastula, embodying the essence of mixed martial arts.
Niewiele zabrakło, aby ta walka skończyła się dźwignią łokciową. Świetna akcja w wykonaniu Pawła Nastuli. Za pleców wykorzystał moment, przychwycił rękę swojego rywala, próba dźwigni. Teraz ground and pound. Bardzo ładne uderzenie w wykonaniu Pawła Nastuli. Przytrzymuje sobie głowę rywala.
And you hear Nastula's corner shouting out instructions.
Podniósł pozycję, czy będzie chciał
He also worked with Daisuke
Świetne,
wszedł do stójki?
Mitsui, actually
Nie!
świetne, świetne ground and pound.
one of the few times in Pride history the Pride Fighting Championships sent a fighter to work with
Świetne, mocne ciosy spadają na głowę Aleksandra Emelianenki.
Znakomita walka w wykonaniu Nastuli.
Nastula. They obviously were impressed with him as well in his debut against Antonio Rodrigo Nogueira.
Zupełnie inny wizerunek tego pojedynku niż ten poprzedni z Nogueirą.
To, co mówiliśmy, to jest już inny zawodnik.
Jest innym zawodnikiem, tak.
To jest inny zawodnik.
Great job getting those strikes through there.
Nie jest już judoką w ringu Pride, jest już zawodnikiem MMA.
And really, technically, his boxing skills aren't that good, but he's definitely Getting these blows through here, showing great hip motion.
Świetna, świetna postawa Pawła Nastuli. No niewiele, no strasznie żałujemy, że ta dźwignia nie udała się Pawłowi. Zabrakło dosłownie no kilku, kilku, kilku ułamków, troszeczkę szarpnięcia, ale walka toczy się dalej, może będzie szansa ponownie.
Nastula managed to pass the guard, attempting to do so here, but the long limbs of Emelianenko working in his favor right now as he has him still trapped in the half guard.
Obszedł jedną nogę. W tej chwili ma półgardę Emelianenko, tylko lewa noga Nastuli uwięziona, ale przetoczy go?
Trying to nice sweep here by
Nie!
Wyczuł moment, wyczuł moment.
Emelianenko.
Przetoczył jednak Nastulę i teraz to Rosjanin jest na górze.
Constant action, never, never stopping, always trying to prove his
Ma dosiad.
A niebezpieczna sytuacja dla Pawła Nastuli, musi uważać.
position. That's what put him in the full mount. He's in a, you know, Nastula's in a really, really dangerous position right now.
Jeżeli Emelianenko uda się wyprostować, może być świetną sytuacją do zadania ciosów.
There's a cross face by Emelianenko. Nastula now is going to surrender his back here, Frank.
Odwraca się plecami, zostawia plecy. Bardzo ładnie pracuje.
He's got to roll out this as quick as possible. This is not a good position you
Ale wyjdzie między nogami
W podobny sposób
want to be in for that man.
Emelianenki?
jak Aleksander Emelianenko na początku walki z Pawłem Nastulą. Świetne wyjście i po raz kolejny Paweł Nastula z góry.
Closing in on 3 minutes remaining in the first round, and now a reversal there by Nastula.
Wydawałoby się, że zostawił plecy, że będzie sytuacja, w której Emelianenko zakończy tą walkę duszeniem, ale Paweł wiedział,
So talk about a seesaw battle in round number one.
This is a great job. Both these guys evenly matched.
co chce zrobić.
Both these guys are going after using their best techniques to try to attack the other man.
Przyznam, trenowaliśmy tą akcję, trenowałem, chłopaki uczyli mnie tej akcji <laughs> wielokrotnie na treningach.
You know, constant aggression.
Jest to jeden z sposobów
This is really, really good.
You know, Nastula heard all about the reputation Alexander Emelianenko has forged here in mixed martial arts.
wyjścia właśnie z dosiadu i Paweł Nastula właśnie pokazuje, że ten sposób jest jak najbardziej skuteczny. Po raz kolejny w gardzie Aleksandra Emelianenki.
He said he's not afraid of him.
Polak jest na górze. Czy znów będzie miał siłę na to, aby ciągle zadawać te ciosy?
He said that if Emelianenko was unable to knock him out in the first 2 or 3 minutes, he would be fine.
Potworna praca jednego i drugiego.
Well, so far so good then for Pavel Nastula.
Teraz Emelianenko skręcił się, usiłuje wyjść z tej zagrożonej pozycji.
Absolutely. He got through that first big barrage that he knew was coming and had a great game plan and definitely making it work for himself.
Zobaczymy, czy mu się to uda. Paweł przykleja się do rywala.
Emelianenko trying to drop some hammer fists and working, perhaps trying to maneuver here, Frank, for a possible Kimura attempt.
Jest szansa tutaj dla Aleksandra Emelianenko, aby przetoczyć swojego rywala. Przytrzymać rękę, zblokować stronę.
He's got the wrist caught up.
Ale Paweł podniósł pozycję i znów próbuje
He can definitely slide in here in the elbow. He's got the space.
Musi uważać.
przycisnąć Emelianenkę do
There you go, working
Czai się na
ringu.
at it now.
klucz, czai się na klucz na rękę Aleksander Emelianenko.
In a dangerous position here for Pavel Nastula.
Uważaj, Paweł, pracuj!
Jest Kimura w wykonaniu Emelianenki. Widzieliśmy już taką akcję w wykonaniu Sakuraby w tym pojedynku z Minołą.
Really beginning trying to cinch in that reverse figure
I teraz czy uda się Pawłowi
Paweł nie
four, the
z tego wyjść?
poddaje, musi przerzucić
Kimura.
He's okay. He's okay.
nogi, musi wyjść z tej pozycji.
He's all right. The position of the shoulder in there, if he just keeps straightening his arm out, he'll be fine in that position.
Skręca się Nastula, ale w
The position's more of a
Klucz
dalszym ciągu
shoulder
na rękę, klucz na rękę zapięty.
sytuacja jest niedobra.
elbow problem.
Nie ma z czego pociągnąć, Aleksander Emelianenko rezygnuje z dojścia do dźwigni na łokieć.
And Emelianenko releases the grasp. A good point brought up there by
Ale
Wytrzyma
the doctor of
ta
Paweł Nastula,
Trickonomics
obrona
świetnie, świetnie.
as that submission attempt went astray, and now Emelianenko from the half guard.
kosztowała Nastulę na pewno bardzo dużo. W tej chwili to Nastula jest na plecach, półgarda, jedna noga Emelianenki uwięziona między nogami Nastuli.
It's interesting to see how we talk about Nastula's ability to fight all these fights, do all these fights in those days, that Emelianenko is really starting to wear him down, and you're starting to see the fatigue right now.
Teraz to Aleksander spycha nogę Polaka, usiłuje obejść jego nogi, dojść do pozycji bocznej albo do dosiadu i zdaje się, że za chwilę będzie miał już pełny dosiad.
And that, again, what does that speak to?
Jeszcze tylko moment pozostał, aby ta sytuacja została całkowicie ustabilizowana.
Emelianenko's tremendous conditioning, working with his brother, the Pride World Heavyweight Champion, other members of the Red Devil Fight Club.
Udało się dojść Emelianenko do dosiadu.
Talk about a guy who's determined, committed to his sport,
No zmęczony, zmęczony Paweł Nastula. Ta obrona tej dźwigni łokciowej i walka, przede wszystkim walka o dźwignię, o balachę,
continues to just improve, and now ranked amongst the top 10 heavyweights in the world.
To wyjście z Kimury przede wszystkim również kosztowała go.
tak, kosztowało naprawdę wiele sił. No musi uciekać teraz szybciutko.
Słyszą Państwo, jakie
Robert
And I think he's starting to have
wielkie
Jocz, tak.
fun in this MMA game as well.
skupienie jest przede wszystkim w Saitamie podczas tej gali, jak wszyscy patrzą na ten bardzo dobry pojedynek.
When we first met Alexander Emelianenko, he had that, kind of stoic look on his face, not a lot of
Znów Nastula oddaje plecy.
No i niedobra sytuacja, ta ręka jest już na szyi Pawła Nastuli.
expression. Now he's smiling more and enjoying himself. And there he goes for the rear naked choke.
Zapięte duszenie.
Zapiął na bicepsie.
It's a little high, though. He's got his chin in there.
Niedobra sytuacja, uciekaj
He tapped, he
Oh, he tapped
Paweł.
tapped.
out.
Odklepał.
He Out.
Oh, my
Przegrana walka pod koniec pierwszej rundy.
Just like we saw in the opening of the show with the tap dance by the general director, Nobuhiko Takada.
Alexander Emelianenko wygrywa z Pawłem Nastulą. Wygrywa przez, zastanawiamy się, duszenie zza pleców czy dźwignię na kręgosłup.
A tap of a different variety there at 8 minutes and 45 seconds of the first round.
Będziemy musieli zobaczyć to raz jeszcze.
A hard-fought victory for Alexander Emelianenko.
I młodszy brat Fiodora Emelianenki wygrywa swoją kolejną walkę. To jest ósme zwycięstwo Aleksandra i druga porażka Pawła Nastuli podczas wszechstylowych walk wręcz organizacji Pride.
As we I'm reading the paper there, the wrong name. Alexander Emelianenko is victorious. And a tremendous win.
No niewiele, niewiele, niewiele zabrakło.
And again, a great showing for Paweł Nastula.
Świetna postawa Pawła Nastuli. Tak jak mówimy, podkreślamy, to już jest naprawdę w pełni
This is only his second fight in MMA. What a future, what a bright future he has.
He's doing such a good job. He's got a little bit too tired in there.
stuprocentowy zawodnik MMA.
He was in the fight the entire time.
Całkowicie zmieniona mentalność.
I think you can see if he just a little bit more time, he'd be able to beat him.
To jest porażka, ale to jest porażka, to jest druga walka Pawła w formule MMA w najbardziej prestiżowej organizacji, jaką jest Pride, i kolejna walka z bardzo renomowanym rywalem.
Now, of course, speculation. Let's look into that magic crystal ball of yours, Frank Trigg.
Czekamy na następną walkę Pawła Nastuli. Po tym, co zobaczyłem, ja jestem naprawdę pełen optymizmu.
What a new year upon us. Alexander Emelianenko, one of the top 10 heavyweights in the world. His brother's a Pride World
Zobaczymy, kto będzie następnym.
Alexander Emelianenko to jest człowiek może nie z tej najściślejszej czołówki, może nie z pierwszej piątki wagi ciężkiej, ale na pewno jeden z tych pretendentów, którzy będą chcieli walczyć o Mistrzostwo Świata.
Heavyweight Champion. You think they'd ever fight each other? Because we've heard that there is another tournament coming up in May in Pride Fighting Championships.
Zresztą namaścił go sam jego wielki brat Fiodor, który powiedział, że jedynym zawodnikiem, który może go zdetronizować, jest właśnie Alexander Emelianenko.
It may be a heavyweight tournament, may be an open weight tournament. But what Alexander Emelianenko told us was that he would, if necessary, fight his brother.
No, ładny prawy w wykonaniu Pawła Nastuli.
Świetna akcja.
I got to tell you what, personally, my personal opinion is I would love to see an absolute tournament because I love the fact that little guys can come in that are outweighed, supposedly, outpowered, outmuscled, and beat the little guy with submission and with a better cardio game.
Tutaj dojście do Kimury z gardy w wykonaniu Aleksandra Emelianenki. Świetna, świetna obrona. Nie dawał miejsca, skąd mógłby szarpnąć tą dźwignię. No i powtórzmy, <laughs> duża, duża siła fizyczna Pawła Nastuli pomogła.
I would love to see both the Emelianenko brothers fight, and I got to be honest with you, these two guys are competitors.
No i tutaj
I think they would compete against each other.
Always in the vanguard of MMA evolution, it's Pride Fighting Championships.
dało się wpiąć za plecy. No z tego ujęcia kamery nie widzimy, czy było to duszenie na szyję, czy
Another tournament coming up in May.
Czy raczej trzymał za
te przedramię na szczęce, tak.
And please log on to PrideFC.com for more information.
szczękę Nastuli, ale teraz możemy spojrzeć na to jeszcze raz.
This one <laughs> could be very, very interesting.
Wydaje się, że ta ręka była raczej na szczęce.
Alexander Emelianenko victorious with a
To jest niezwykle
Na szczęce, tak.
rear naked choke to improve to 5-1 in Pride Fighting Championships.
bolesne. Tak, to nie była ręka wsadzona pod brodę Nastuli.
No nie udało się w podobny sposób jak na początku rundy obrócić na brzuch, zrzucić swojego rywala, przejść do gardy. Wykorzystał tutaj moment troszeczkę wolniejszej techniki Pawła Alexander Emelianenko.
Przyznają Państwo, że Emelianenko troszeczkę zaróżowił się podczas tego pojedynku. Także ta walka kosztowała go bardzo wiele, ale Paweł nie rezygnuje. Paweł ma jeszcze do wypełnienia kontrakt. Będzie jeszcze walczył podczas gali organizacji Pride. Zastanawiamy się tylko, kto będzie jego największym rywalem, następnym rywalem, bo przecież on dostaje rzeczywiście tych rywali z najwyższej półki, tych zawodników wspaniałych, tych zawodników fantastycznych.
Ale Paweł Nastula jest mistrzem olimpijskim w judo i myślę, że mistrz powinien walczyć z mistrzem. Paweł Nastula nie ma, <laughs> powiedzmy, tu nie ma może lęku, nie boi się nikogo, może walczyć z każdym.
Pamiętajmy poza tym, że w sporcie porażka jest także wkalkulowana w pewnego rodzaju ryzyko, które człowiek ponosi. Aby ktoś wygrał, ktoś musi po prostu przegrać.